Bang! Siema! Wróciłem. Tęskniliście? <laughs> Dobra, sytuacja jest taka, od razu przejdziemy do rzeczy, żeby tutaj nie przedłużać.
Może zaczniemy od tego, dlaczego nas nie było przez 2 dni, bo byliśmy codziennie.
Bo Sylwia dostała palpitacji. <laughs> Nie, no musieliśmy odpocząć, tak?
<laughs> Tak, musieliśmy odpocząć psychicznie od całej tej sytuacji, trochę nas przerosła, także potrzebny był taki psychiczny resecik.
Od tego wszystkiego. Tak będzie lepiej. O! Resecik mały. Dokładnie. Stan rzeczy jest taki, że pan dekarz nie odbiera telefonu. No, więc stan dachu się nie zmienił.
Tak, pana dekarza nie ma od kilku dni. W trakcie...
Od piątku, w piątek byliśmy, to już rusztowanie było zwinięte. W piątek było rusztowanie?
Nie, rusztowanie było zwinięte w niedzielę.
No jakoś tak, no ale no zniknęło.
W niedzielę rano podejrzewamy, ponieważ ja przyjechałam rano, to rusztowania nie było, natomiast w sobotę wyjeżdżając rusztowanie było.
Już rusztowania nie było. No właśnie. No nic, także nie wiemy, jaki jest stan rzeczy.
Nie wiemy, próbowaliśmy się skontaktować telefonicznie z panem dekarzem, nie odbiera telefonu. No poczekamy jeszcze jeden dzień maks góra i podejmiemy inne kroki, ale będą to już pewnie kroki prawne w tej sytuacji, jeżeli pan dekarz
Tak po kolei, nie? Tylko pamiętajcie, bez jakiegoś tam, wiecie, tak, my lubimy go, nie?
bez hejtu, bez niczego, także
On jest naprawdę bardzo sympatyczny człowiek, dlatego my chcemy po prostu mieć zrobiony dach. I tyle. I no nie ma tu z naszej strony jakiejś agresji czy czegokolwiek, nie? Po prostu no, dzwonimy. No i tyle.
i tyle.
Co będzie, będziecie wiedzieć. Zamówiliśmy 900 sztuk tego, czyli to są te kołki do agrowłókniny. Będziemy wykorzystywać agrowłókninę pana sąsiada, którego pozdrawiamy i dziękujemy jeszcze raz za to, że nam to ofiarował. To jest ta agrowłóknina po jego plantacji truskawek, bodajże jego.
Truskawka.
Tam jest chyba 5 rzędów, więc będziemy to ciąć pojedynczo i będziemy sadzić cyprysy, albo tuje, albo coś takiego. Pokażę tak.
Nie używaj słowa tuje, będą to cyprysy.
Tak, bo tutaj będą hejty, nie? To wzdłuż i tak dalej, ale czekamy znowu na wyznaczenie terenu działki. Już ogarniamy sobie mniej więcej śmieci, śmieciuszki w sensie takim, że jakąś tam firmę puściliśmy wici i czekamy, aż się zadeklaruje. Oczywiście najtańsza wygra, no bo wiecie jak jest, oszczędzamy gdzie możemy. Ogarnęliśmy troszkę działeczkę, także jest trochę mniej syfu.
Tak.
Te wszystkie agrowłókniny zabraliśmy. Te sadzonki, które mieliśmy, mamy tam, one są. Jeszcze część jest niewsadzonych, ale będzie.
Ale część już jest wsadzona.
Dokładnie. No i będziemy sobie to już powoli szykować te podwórko tak z tej strony, czyli do tej granicy, do tej.
Będzie tutaj ta część ładna, tak, taka, która będzie cieszyła oko
Ale dlaczego pokazujesz do tej tutaj?
do tego, tam do granicy działki. Tu jest granica działki. Tu jest.
Pokazujesz tam drzewka?
Nie, patrz, tu masz słupek. I ten słupek pan sąsiad, czy sąsiadka któregoś dnia wspomnieli, bo się pierwsze dni, się pytam, czy mniej więcej tu jest granica. No i tak, że tam mniej więcej tak. I to jest ta część tej działki, te 1200 metrów, chyba, czy 1500.
Nie, bo tak jak patrzyłam na ekranie na twojego palucha, to myślałam, że pokazujesz nasz płotek, a część taka ładna, część taka, przestań, część taka ładna będzie tam.
Aha, tak, no aha. Ty strasznie. Ten z tym wszystkim sam mówię.
Tam, no wrócił. <laughs>
<laughs> Zamówiliśmy tą paszę, ziarenka. Ziarna, ziarenka, mnóstwo, 25 kg najróżniejszych, bez kukurydzy. Kukurydzę mamy tutaj i nie chcą jej jeść, więc nie zamawialiśmy kukurydzy. Jutro pewnie będzie, jutro będziemy sypać.
Au, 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 Tośka.
Tośka się wspina. Tośka ma to do siebie, że uwielbia wchodzić po nogach, nie? Tak jak chce na rączki albo chce, żeby się coś dał, to...
Jak chce na rączki, to wbija pazurki. Obszedł kotek sąsiadów.
O! Cześć! Cześć śliczny! Już taki coraz bardziej oswojony się robi, nie? Już przychodzi do nas, daje się głaskać.
Tak, śmielszy jest.
Tak, no.
<laughs>
On będzie ojcem dzieci Tosi na 100%.
Przestań.
<laughs> Zobacz, pa, idzie do tego, <laughs> idzie po żarcie.
Oczywiście, że poszedł zjeść.
<laughs>
Wiesz, tak zawsze zostawiamy jedzonko Tosi i wszystko jest do czysta.
Ta, wylizane, nie? Do czysta. <laughs>
A Tośka, jak przyjeżdżamy, to pierwsze co, to prowadzi nas do kuchni, dajcie jeść. Także podejrzewamy, że ma pomoc.
No. No, nie, no słuchaj, to frykasy Tosia dostaje, także inne kotki też korzystają. Jakiś czarny tu cały przychodzi też.
Tak, tylko czarny goni naszą Tosię, także czarny kot nie jest mile widziany.
Tak, taki jest, no. Taki agresywny się trochę, taki ciut agresywny jest. No dobra, coś mam jeszcze do powiedzenia? Jutro będą chwyty prawdopodobnie i jutro będzie ta rura, te pół metra, które nam brakuje, jak się okazało, i będziemy, mam nadzieję, odpalać piec. Szukamy jeszcze kominiarza, żeby biurokrację, tak, żeby podbił nam papiren.
Tak, ale jeszcze będzie usługa kominiarska, żeby wszystko było.
Mimo że już to pytaliśmy sąsiadów kilkunastu dookoła, praktycznie nikt tego nie robi, ale jak już mamy nowy i tam wiecie, to żeby już tam biurokracja się zgadzała, nie? Papiery, papier musi być, to jest podstawa wszystkiego, od tego zawsze zaczynamy.
Tym bardziej, że dom jest ubezpieczony, więc nawet w razie czego to i tak trzeba mieć całą dokumentację.
Dokładnie, tak. O właśnie, jakby się komuś coś tutaj nie pasowało, coś nie odpowiadało i chciałby podpalić ten dom, no to słuchajcie, no obawiam się, że zrobicie nam tylko przysługę. <laughs> Jest ubezpieczony na wszystko, od kradzieży po rozbój.
Słuchaj, żebyś w złą godzinę tego nie powiedział.
Ach, słuchaj, no nie będę jakoś tam płakał, nie? No. <laughs> Zrobimy sobie z tymi, z nowymi krokwiami i tak dalej, nie? <laughs> Co, na rączki chcesz? Wypad, wypad, nie, nie, nie wyszło, tu widział pozór, chodź, chodź, Kićka.
Nie, no świruję oczywiście, ale no jest ubezpieczone, także tak spokojnie się śpi. Co jeszcze możemy powiedzieć? Chyba wszystko, nie?
Wszystko. W najbliższych dniach ruszamy sobie do pracy.
Na ten moment. Tak, także dzisiaj będzie taki bardzo przegadany ten i krótki przede wszystkim odcineczek. Czekamy na pieski, czekamy na rozwój wydarzeń.
Ach, jeszcze to jest tak z aktualizacji, bodajże w sobotę czy wczoraj.
No nieistotne. Ten piesio, tak?
O tak, Adrian jechał do domku i dzwoni i mówi, prześlij mi zdjęcie tego Azorka, który zaginął, bo na 99% piesek idzie drogą.
Mhm.
No oczywiście zdjęcie przesłałam, sama wybiegłam na ulicę, pieska już nie było, ale skontaktowałam się z panią, która tego pieska szukała i piesek oczywiście się znalazł pod Włocławkiem, czyli...
Czy jakieś 55 km stąd, także.
Ale znalazł się, już jest w domku bezpieczny, także...
No i dobrze, to najważniejsze, że jest wszystko w porządku.
Oczywiście nie w domku, z którego zginął, tylko został już adoptowany przez kogoś innego.
Zaginął, no. Nażarłeś się, Kiciuś? <laughs>
Co ciekawe, Ciciuś ma czysty pyszczek, bo nasza Tosia ma to do siebie, że jest brudaskiem.
Tak, nasza to jest uwalona. Chodź, Tosiek, pokaż. Nie, no teraz ma jeszcze w miarę. Bo zazwyczaj jak je, to je całą sobą. Tak? Całą sobą jem. Dobra, kochani. Na ten moment tyle. Jak nam się jeszcze coś przypomni, to jeszcze coś tam dopowiemy. Trzymajcie się. Dobra, bo jeszcze nam się przypomniało, że zwrotne dajemy. W ogóle to nie jest istotne, ale <laughs> postanowiliśmy, że nagramy, bo dzisiaj nie za bardzo jest to nagrać. Jeszcze, bo nam się przypomniało, po tym jak nagraliśmy to, co nagraliśmy na podwórku, że kiedy wczoraj dzwonił do nas pan, do mnie w zasadzie, z Anglii, jeżeli dobrze zrozumiałem, i ma nam wysłać parę rzeczy paczką. Także mega miłe, trochę żeśmy tam pogadali, opowiedział trochę o sobie, o swojej sytuacji. No mówi, że już raczej nie będzie nic sam robić, więc coś tam nam podrzuci. Mega, mega, mega to było miłe. No i co, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jesteśmy podekscytowani i zadowoleni. No i fajnie.
Bardzo miły gest.
Bardzo, tak.
Tak, Tosiu?
Dla Tosi miły gest to jest po prostu mizianie, żarcie i trochę ciepła i spanka. Tak? I Tosia jest szczęśliwa. <laughs> Dobra, kochani, nie będziemy dzisiaj przedłużać. Tyle od nas.
Nie będziemy przynudzać. Szybciutko chcieliśmy tylko powiedzieć, co u nas, czemu nas nie ma.
Dokładnie. Jaki stan rzeczy.
Będziemy.
Tak, i Maruda teraz będzie. Maruda teraz będzie często. <laughs> No, także i tym akcentem kończymy, nie?
A tak było spokojnie.
<laughs> Wszystkiego dobrego Wam życzymy. Dziękujemy, że jesteście. Dziękujemy Wam za Wasze wsparcie, komentarze, dobre rady. Trzymajcie się ciepło. Miłego dzionka Wam życzymy. No i tyle od nas. Hejka!
Hej.